Enigma już będzie ruszać, ruszać po Kazoom z bohaterami. Szefie, to robimy. Już jestem przygotowany, e, bo będziemy jechać po te Kazoom. Dobra, no to ja już siadam. I też będę musiał e, też ci pomóc, ale bez mo- bez pojazdów. Jasne, bez pojazdów. No jasne, jasne. Dobra, to ja lecę. Okej, jedziemy. Chodź. Jedziemy. Dobra, Enigma. Tak? Ale co się stanie, jeżeli będziemy brać e, Teka Zoom? Teka Zoom będziemy brać. Mamy boksa. Mamy taki boks, aby też go zapakować. Jesteśmy na miejscu. Jaki plan jest o tym Kazoom? No jasne. Dobra, przygotowuję tego boksa. O, tego boksa przygotowałem, e, aby schować nasze Kazoom. Kazoom. Dobra, bez monsterollerów. Tak. No to idziemy. Okej, bierzemy tego boksa. Dobra, idziemy. O, tam widzę. O, widzę tam Kazoom. To jest jeszcze kilometr. Dobra, czekajcie na mnie. Dobra. Tu jest Kazoom. No to ja lecę. Lecimy szybko. Dobra. Bierzemy te Kazoom. Pomożecie? Pomożecie? Będziemy trzymać Kazoom. Czekajcie, czekajcie, ja też. Ojej, to szybko po boksa. Dobra, pakujemy tego Kazoom. Dobra, pakujcie tego Kazoom. Pakujemy tego Kazoom, ok? Całkiem dobrze. Dobra, wracamy do bazy i stworzymy e, któregoś bohatera. Dobra, dobra. Zamykamy to. He, spakowani jesteśmy, dobra. Dobra, idziemy. Czekajcie. Właśnie czekajcie na mnie, ja też idę. Pakujemy. Spakowane. Dobra, siadamy. Siadamy i łączymy tego zoom i będzie z głowy. Czekaj, tu jest dla mnie niewygodnie. To może tutaj z tyłu.
Ach. No trochę mi lepiej, dobra. Siadamy do naszego wagonu. O, całkiem dobrze. Dobra, wracamy z tym gazumem. Dobra, oni polecieli. No i nikogo jest na szczęście nie ma. Dobra. Jedziemy. Wróciliśmy. Przygotowane. No to trzymałem. Hop! Dobra. Szefie. Mamy to? Tak. Wysiadamy. Właśnie mamy te gazumy. Właśnie ja trzymałem też. Dokładnie tak. Oj, spadłem. No i to co słyszycie. Dobra. Mamy te gazum i będziemy musieli gdzieś się postawić. Może ja, może ja. Ja tutaj przyniosę moim e, sprytnym, moim sprytnym sprzętem. O! Kazumy, kazumy tam było. Wow, nieźle to zrobiliście. Dobra, za chwilę będziemy musieli to z tym zrobić, tylko podłączymy go. Dobra, sz- dobra, szefie, co robimy? Trzeba podłączyć, to ja mam kable i podłączam. Dobra, podłączyłem. Dobra, jak podłączyliśmy, to musimy, jaka moc będzie dla Kazumy. Wiecie o tym? Dobra, dobra. Ja tylko piszę to. Dobra. Dobra, napisałem to wszystko. I będzie kod pisany był napisany. I wtedy poczekamy, kiedy już będzie uruchomiony Kazumy. Dobra? Dobra. Koniec.